Witam Państwa serdecznie, Maciej Maciak, program Musisz to wiedzieć, a z nami pan Michał Czajkowski, moje uszanowanie.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
Z góry przepraszam wszystkich sympatyków i fanatyków Konfederacji za temat dzisiejszego programu. Dobrze, że jest pan Michał. Mam nadzieję, że pan Michał będzie mnie prostował, jak będę zbaczał z linii prawdy.
Tak, moje czujne oko będzie tutaj pilnowało.
A pan to dziś wyjątkowo musi mieć czujne oko, bo, bo ja będę wyjątkowo naginał prawo i krzywdził dobrych ludzi. Kochani, afera z Banasiem. Marian Banaś, taki super bohater serialu takiego sensacyjnego. My ten serial zaczęliśmy oglądać.
To cała opinia publiczna od dwóch, trzech miesięcy interesuje się tym serialem, który, nie da się ukryć, ma ciekawe wątki.
A program Musisz to wiedzieć jest dla wnikliwych jego obserwatorów od tego, żeby aferę z Banasiem tłumić, krytykować, albo aferę z Banasiem rozdmuchiwać, w zależności od kontekstu. Gdy tak prosta, ewidentna sprawa jak ukaranie Banasia, wyprowadzenie go w kajdankach z tej nory, w którą się zaszył, nie jest dokonywane, tylko robi się z tego kolejny serial, gdzie siedzą sobie i to zarówno ci inteligenci z Platformy, jak i robotniki z PiSu e, oglądają sobie to, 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 to my jesteśmy w programie Musisz to wiedzieć, żeby tę aferę kończyć, bo ona za długo trwa.
Operę mydlaną.
To jest, e, to jest kolejna okazja dla cwaniaczków z P O i z PiSu do bicia piany, do odwracania uwagi od kolejnych ważnych rzeczy i mam nadzieję, że po raz ostatni mówimy tutaj o Marianie Banasiu, którego, Mariana Banasia, ale nie, to za moment. No i tu bym chciał, żebyście Państwo zrozumieli, o co chodzi, to przytoczyć wypowiedź brudnego Harry'ego, jak go nazywają tam w PiSie, pana Joachima Brudzińskiego, ośmiosekundowa wypowiedź schizofreniczna.
To da się w osiem sekund?
Tak, da się. To wszystko się da. Tu, to są supermeni, wie pan. E, ludzie e, godni naśladowania. Właśnie naśladujemy schizofreników i później sami nie wiemy, co, co dobre, co złe, co blisko, daleko i tak dalej, i tak dalej.
Jestem zaciekawiony,
Joachim Brudziński tłumaczy nam sprawę Banasia. Z punktu widzenia PiSu. No chyba mówi za cały PiS.
Odwołania są właściwie niemożliwe. Trzeba by tutaj zmieniać prawo. No ale jak sytuacja by tego wymagała, to absolutnie takich działań nie wykluczam.
No trochę pewnie była skompilowana ta wypowiedź. Pan Joachim mówi nam, że...
że prawie robi wielką różnicę, jak w starej dobrej reklamie jednego z browarów,
Ale bądźmy przejrzyści. Co pan Brudziński w tej wypowiedzi popełnił?
że no, schizofrenię, jeżeli czegoś się prawie nie da, to jak będzie trzeba, to się da.
Że się działania w sferze odwołania pana Mariana Banasia są niemożliwe, wymagałoby to zmiany prawa, ale jak trzeba będzie, to my to prawo zmienimy i odwołamy, jak rozumiemy, Banasia, czyli od niemożliwego do mo- możliwego.
Przyznam się bez bicia, że w moim odczuciu powiało trochę grozą, bo ja oczyma wyobraźni widziałem taką scenę z Ojca Chrzestnego, gdzie nagle przyrządzone są betonowe buty i jeżeli kogoś się nie da legalnie odwołać, no to betonowe buty.
I dynda na dnie Wisły, tak?
Tak. Na szczęście moja wyobraźnia nie zawsze się sprawdza.
Eee, im jest na rękę ta afera, ale to, że PiSowi i P O jest na rękę, to rozumiem. To rozumiem. Eee, tylko z pomocą panu Banasiowi, e, sprób- jeszcze inaczej, spróbujcie państwo e, iść do polityki e, jako wolni strzelcy i e, sfałszować, e, pomylić się, przepraszam, pomylić się w oświadczeniu majątkowym, bo oni się, wielu z nich się myli i jakoś tak zaniżają ciągle swój majątek, żeby ciągle udawać proletariuszy, czyli tam elektorat PiSu, który uważa, że
Czyli jednego spośród swoich wyborców, bo wtedy łatwiej się identyfikować z kimś. No, ja mam małe mieszkanie, on ma małe mieszkanie.
rozumiem twoje problemy, bo jestem na twoim poziomie, tak?
Ja mam dwudziestoletni samochód, ty masz dwudziestoletni samochód. No to nadajemy na tych samych falach, głosujemy.
No więc elektorat lewicowy, którym, czyli robotnicy, który ma się za prawicowy, bo u nas to jest to wszystko poprzestawiane naprawdę z głowy, znaczy z, no, z nóg na głowę.
Tak te pojęcia dawno się już zaktualizowały.
W tym momencie mówi, o jaki fajny Banaś i tam każdy inny z nich, a to są milionerzy, wszyscy to są milionerzy, tam, tam nie idzie do Sejmu bidulek, spokojnie. Mówi, o jaki fajny człowiek, to ja będę na niego głosował, głosowała, bo, bo, on, bo on zna moje problemy. E, oczywiście nie wszyscy się tym kryterium kierują, żeby było jasne. Niektórzy głosują, bo, bo dostaną kasiorę, mają obiecane. Ci z Konfederacji, czyli e, liderzy prawicowego, prawda, prawicowego elektoratu, bo na pochody te takie mm, patriotyczne narodowców, to, to, to idą sami prawicowi właściciele fabryk, Poukładani z lokalnymi biskupami, proboszczami, tak, to prawica jest.
No, bardzo przejaskrawione, ale tak.
Na, na, na pochody narodowców wszelkie wiece nie idzie yy, robotnik najemny, czyli proletariusz.
Dobrze, przyjmijmy taką tezę, żeby skrócić dywagację na temat poboczny.
Tłumaczę, jak mamy pogmatwaną scenę polityczną, tak? Jak, jak grupa ludzi pracuje, żeby nam pomieszać w głowach. No więc yy, liderzy prawicowej Konfederacji zaczęli dziwną narrację w stosunku do Mariana Banasia. I ja mam nadzieję, że to jest próba pozyskania y, członka. Że robią to z wyrachowania, że chcą mieć dwunastego w, w kole, no bo jak Banasio
Ale pan Banaś nie jest posłem, to, to tutaj wydaje mi się, że prezes N I K u nawet to tak średnio by mógł jednocześnie być posłem.
nie startował w tych wyborach? Ale może ma jakąś psia psiłę, która razem jak Banasia utną z nim wyleci i wtedy zapraszamy do siebie.
To już druga sprawa. Życzyłbym sobie, żeby cel był w tym inny, bo jeżeli pan...
Ale zaraz, ale na, najpierw powiedzmy, co liderzy Konfederacji yy, głoszą w tej chwili i posłuchajmy pana Grzegorza Brauna, który yy, dla Super Expressu, jak pisze portal za zgodą neon dwadzieścia cztery kropka p l, no, cy, cytując pana Brauna, yy, pan Braun twierdzi, że Banaś coś posiada, a zatem jest prawdziwie niezależny. To jest zaleta pana Banasia, jeżeli ma majątek, to, to znaczy, że dlatego się go czepiają, że lewaki pewnie się dlatego czepiają pana Banasia, bo, bo on coś y, posiada. I dodaje jeszcze, że u nas pokutuje jeszcze ideologia, propaganda komunistyczna, ten komunizm, w myśl której każdy posiadacz czegokolwiek jest z góry podejrzany.
No nie każdy, być może ten, który jest podejrzany o łamanie prawa, tak?
<clears throat> No i mi chodzi o to wbijanie ludziom do głowy ten komunizm, te lewaki te, te, i tak dalej, i tak dalej. No, coś jest nie tak z tymi ludźmi. Im się płyta zacięła, a ludzie ich słuchają, bo od czasu do czasu opowiadają fajne historyjki. Ktoś, kto opowiada fajne historyjki, jest jak stand-uper uznawany za autorytet. Taki Bałtroczyk jeździł tam ze swoimi występami i gdyby, myślę, wysnawić Bałtroczyka, który te skecze opowiadał, to bym mógł zrobić jeden z lepszych wyników parlamentarnych. Na tym to polega.
To kazus sportowców, aktorów, każdej grupy społecznej niepolitycznej na starcie.
Tak, tak. No, dlatego mamy w Sejmie tylu sportowców, historyków, prawników, tylko nie ekonomistów. Coraz mniej.
Absolwentki lalkarstwa.
No i tam inne dziwne.
Widzę pani Jachira.
A, a, żeby, a żeby udowodnić wam, że to nie jest przypadek, że lider Konfederacji broni Banasia, To Braun nazywa tych, którzy atakują Banasia, domagają się jego dymisji. My się, panie Braun, domagamy jego ukarania, a nie dymisji. Dymisja to powinna być z automatu. Tak jak ktoś, kto jest podejrzany e, z nas, obywateli, proletariuszy, tak, lewaków, z nas lewaków, jak ktoś jest podejrzany, to policja do niego wchodzi, zakłada mu kajdanki i go po prostu wyprowadza, choćby był lekarzem obsługującym chorego.
A po,
Tak się w Polsce dzieje. A tu pan ustąpi, czy pan nie ustąpi?
po to istnieje procedura zawieszenia kogoś, tak? Na czas wyjaśnienia w wielu zawodach, że akurat prezesa nikt to nie dotyczy, no to wina ułomnego prawa.
Na czterdzieści osiem go wsadzają i, i udowadniają. Przecież, panie Braun, tak było za monarchii przecież, tak? To tfu, demokracja, jak to mówicie, tfu, yy, demokracja, no, no, wprowadziła zasady, z których no, pan nie chce korzystać, a jednocześnie yy, to takie proste, tak? Wsadzić go, jak to za, yy, za monarchii bywało, i tam torturami zmusić do yy, prawdziwych zeznań.
No, be, bez tortur, co prawda, ale gdyby...
A dlaczego? A, a gejów można chłostać, jak pan Braun nawoił, a Banasia nie można wychłostać, żeby sprawdzić? Ja uważam, że pana Banasia można by na komendzie yy, przesłuchać w taki sposób, żeby on tę prawdę wyjawił.
Ja, nie, ja nikogo nie mam zamiaru chłostać. Ja tylko skromnie mogę przypomnieć, że na tym fotelu siedzę ja, a nie pan Braun, także proszę nie pić tak do mnie.
Dobrze, ale nie, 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 do pana absolutnie. Dlatego nigdy nie zaproszę liderów Konfederacji, tu gdzie siedzi pan Michał, bo by państwu za bardzo nakłamali i napsuli w głowie. To nie jest program dla tych, którzy gadają bzdury. Pan Braun uważa, że wyjaśnienia w tej sprawie wydają się całkiem spójne, logiczne i nie widzi czynów nie licujących z jego poważną funkcją.
Przyznam się szczerze, że jedyne wyjaśnienia, które gdzieś tam mi się obiły o uszy w ostatnich dniach, to to, że częstym przypadkiem jest to, że przedsiębiorcy wynajmują sobie pokoje w hotelu na godzinę, żeby odpocząć po podróży, zdrzemnąć się.
W, w sali z lustrami, z, z, z tym, z wykidajło, który tam chroni interesu,
Zna pan takiego przedsiębiorcę? Nie znam takich przedsiębiorców. Może obracam się w trochę innych kręgach.
z portierem, który nie rejestruje dowodu. Wszyscy wie.
Spójne.
Nie, naprawdę, no, to obraża moją, mo, moją proletariacką inteligencję. A w ogóle, a w ogóle to wszystko kondominium niemiecko-rosyjskie pod żydowskim zarządem powierniczym. Panie Braun, no gratuluję. I ktoś powie, wybryk Brauna. To odos- odosobnione zdanie, yy, Wyrwane z kontekstu, na pewno, na pewno tu pan Braun nie broni pana Banasia. Panie Braun, ja panu naprawdę dziękuję, że pan broni członka mojej rodziny, ale ja, ja, ja czuję obciach z powodu pana Banasia. E, może teraz się pan troszkę zmieni. Przejdźmy zatem do... Jak się nazywał ten rzecznik Konfederacji w poprzedniej kadencji, teraz też jakoś poseł?
Podejrzewam, że ma pan na myśli pana Kuleszę.
No, kul, taki młody, on tam dopiero, dopiero na te salony wchodzi, w kawie na ławie, to on tam, wie pan, dopiero tak się widzę, wgryza w towarzystwo, oni go tak jeszcze tak ha, ha, hi, hi, ale już go tolerują jako swojego, już czuć, że gdyby tam poszedł Lepper, wie pan, albo jakiś Maciak na przykład, to by był taki hejt, to by było takie wyrażanie obrzydzenia, że, że on z nim, przede wszystkim by go tam nie wpuścili, a ten już jest tak, wie pan, tolerowany.
Taki młody.
Jeszcze, jeszcze jako młodszy kolega tam, e, jeszcze takie jakieś e, kpinki, uśmieszki są, ale widać, że to już jest swój chłopak, pan Kulesza z, z, z Konfederacji. I on twierdzi tak, posłuchajcie państwo, bo jakbym Brauna słuchał.
Get Back, Get Back, aferę Get Back, w której, jak donoszą media, w którą zaangażowany był między innymi agent C B A, C B A, czyli instytucji, która właśnie przygotowała raport na pana Banasia.
Get Back.
Więc mój postulat jest taki. To nie są przestępstwa typu morderstwo i tak dalej. Pan Banaś nie uniknie sprawiedliwości. Zeznania majątkowe, te sprawy skarbowe, spokojnie myślę, że ręka sprawiedliwości go dosięgnie. Ale myślę, że jest osobą właściwą, by kontrolować instytucje państwa zarządzane i kontrolowane przez polityków Prawa.
Panie pośle, to pytanie.
Uuu, panie Kulesza, panie Kulesza, wie pan po co jest tak długa komedia? Oprócz tego, że jest, wpisuje się pięknie w retorykę śmiertelnej bitwy na policzki między P O a PiS. Wie pan po co ten czas? Ten czas jest po to, żeby poukładać pewne sprawy. Naprawdę, to każdy głupi, kto wszedł do polityki, to sobie zdaje z tego sprawę. To jest po to, żeby poukładać y, własne y, dziwne sytuacje, dlatego w stosunku do y, przestępców, zorganizowanych przestępców stosuje się areszt prewencyjny w celu uniknięcia mataczenia. A mataczenie to jest właśnie docieranie do świadków, zacieranie śladów, żeby później prokurator y, figę dostał, a nie dowód. To po to jest robione. I ja już widzę, że Banaś wyjdzie z tej afery nieskazitelny. Już, już dawno jest to uzgodnione i zachowujecie się, jakbyście te uzgodnienia znali, jakbyście na tym salonie na najwyższym szczycie uczestniczyli. Tylko inni palą głupa, a wy jako młodzi jeszcze nieświadomi sypnęliście tę, tę legendę.
Tak, mam taką złudną nadzieję, że, że celem Konfederacji jest ta świadomość, że pan Banaś jest w stanie w każdej chwili ujawnić takie raporty, które faktycznie obniżą notowania PiSu.
No, no dobrze, ale
Natomiast jest to moja nadzieja, czy jest ona zgubna, czy nie, to już inna sprawa.
panie Michale, w porządku, ale Dlaczego ludzie głosowali na Konfederację? Niech mi pan powie. Taki przeciętny y, wyborca Konfederacji, to dlaczego głosował na Konfederację?
W bardzo dużym uproszczeniu był to wyborca, który kontestuje obecne rządy. Ten cały układ.
I żeby sitwa się skończyła, tak? Żeby, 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 żeby chłopaki, których wybierzemy, żeby zerwały z sitwą, tak?
Tak.
Żeby wycięły, wypaliły i tak dalej, tak?
Owszem. A nie wpisuje się absolutnie w to narracja o bronieniu pana Banasia.
No. E, poza tym, poza tym argumentacja, bo u, uwaga, uwaga, bo, bo schizofrenicy mieszają nam w głowach. Uwaga, nie mówię tutaj o panu.
No spróbowałby pan.
Uważam, że nie, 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 absolutnie, bo, ale ta narracja staje się powszechna, ale argument, że Banaś jest teraz dobrym szefem N I K u, bo on teraz ma zadrę z PiS-em, więc będzie ich kontrolował, przy jednoczesnym ujawnianiu przez to, to z kolei środowisko platformowe, że Banaś, od dziś Banaś powiedział, że weźmie się za kontrolę instytucji publicznych, to, to przepraszam, a gdzie był?
To co, właśnie to, co robił wcześniej.
A gdzie był pan Banaś do wybuchu afery? Jeżeli pan Kulesza z Konfederacji twierdzi, że C B A jest niewiarygodne, bo któryś z jej członków był zamieszany w jakąś aferę, to ja przepraszam, po takiej, gdybym ja był tym, tym, tym capo di tutti capi tej całej sytuacji, to pan Kulesza już u mnie by awansował. Chłopak się ze świni w każdym centymetrze, powie wszystko, co trzeba. Bierzemy go. No to, to jest typowe ześwinienie, typowe ześwinienie tego typu argumenty.
Nie, nie znam, nie oceniam.
Facet, który oszukuje w oświadczeniach majątkowych, bo to ma pewne, tak? Za to są wyroki. Za to ludzie zostali pozbawieni mandatów radnych, funkcji burmistrzów i tak dalej. Znamy to, proszę poczytać orzeczenia. A tu, a tu niemoc, nie można, podrobił oświadczenie, nie można mu zarzutów karnych postawić. Ludzie, to się w głowie...
Tak bywali politycy, którzy w panice przecież uzupełniali to oświadczenie, bo zapomnieli o jakimś zegarku, nie zegarku, mieszkaniu.
Gdy dostał cynk, że słuchaj, postępowanie jest, weź tam, nie?
O, os, ostatnia chwila, ostatnia chwila.
Ja znam nawet takiego prezydenta miasta, co to, gdy dowiedział się przez asystenta polityka z konkurującej z nim partii, że Maciak przygotowuje artykuł na, o podrobionym oświadczeniu majątkowym, chodziło o, o dom na działce dwa tysiące metrów w malowniczym rejonie niemal rezerwatu nad rzeką Wisłą, zagospodarowana działka dwa tysiące metrów, piętrowy dom z garażem, z altanami, z rzeczką przepływającą, same altany były warte kilkadziesiąt tysięcy i ten facet wpisuje do swojego oświadczenia majątkowego co roku, że sześćdziesiąt pięć tysięcy ten Domek letniskowy kosztuje, pełnowymiarowy dom mieszkalny, sześćdziesiąt pięć tysięcy, to, to nagle
Kupię za dwukrotność tej ceny.
za trzykrotność, ja od razu mówiłem, że ja daję dwieście tysięcy, daję dwieście tysięcy.
Ja bym wolał kredyty uniknąć.
I, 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 wtedy, i wtedy nagle, i wtedy nagle ten polityk
Erratkę dodaję.
na podstawie jakiegoś operatu, i to nawet nie operatu, tylko jakiegoś takiego oświadczenia od właściciela agencji nieruchomości i to jeszcze swojego kolegi, i, i wszystko pasuje. W związku z tym prokurator umarza, no bo, no bo, no bo, no, no bo nie wiedział, ile kosztuje, tak, w razie czego ten, co ten operat niby robił, go wprowadził w błąd, bo pan polityk nieświadom jest, ile w ogóle taka nieruchomość kosztuje.
Poprawił to poprawił. Po co drąży temat?
I no, w takich sytuacjach właśnie y, politycy poprawiają oświadczenia, ale Banaś nie zdążył. Banaś nie zdążył. Nikt go w porę nie ostrzegł. Najprawdopodobniej jest y, wystawiony jako, y, jako
Mięso armatnie.
ten, który ma odwrócić uwagę od tego, że PiS podniósł podatki polskim przedsiębiorcom i ogólnie obywatelom, a jest to operacja bardzo korzystna dla obcego kapitału, któremu na rękę jest wydusić tą małą polską konkurencję w Polsce. I to wszystko chcą zepchnąć na Banasia, bo to Banaś był. Yy, nieważne, czy ktoś go skaże, czy nie skaże, ważne, że odium tego złego działania antypolskiego będzie skierowane na Banasia. O to tu w tym wszystkim chodzi.
Tak, a trzeba przyznać, że, że PiS musiał się wykazać dużą ekwilibrystyką, żeby ubrać to, to w takie szaty, bo przecież ktokolwiek mądry zada pytanie, to jak wy za przeproszeniem zmontowaliście to prawo, że nie możecie go na pstryknięcie odwołać?
Yy, Na, nawet są takie pogłoski, że Banaś jest tak silny, że nawet Kaczyński może mu tam yy, yy, i tak dalej, że, że to Banaś trzęsie PiS-em.
To co, on jest świętszy od papieża?
Takie są puszczane śmierdziele, takie są śmierdziele puszczane. I nagle mamy rycerzy z Konfederacji, którzy
Ale powiem panu, panie redaktorze, że nie tylko środowisko Konfederacji ma dobre zdanie o panu Banasiu, bo parę dni temu oglądałem materiał jednego z dziennikarzy, pana Otoki Frąckiewicza, który też mówił, że w momencie, kiedy nagłaśniał jakąś sprawę,
no fajny, śmieszny facet, od czasu do czasu coś sensownego powie, ale ogólnie śmieszek taki.
nagłaśniał jakąś sprawę, to pan Banaś był jedynym urzędnikiem, który, który mu odpowiedział, zapytał, jak można pomóc. Po czym pan Otoka Frąckiewicz dodał, że i tak nic z tym nie zrobił, ale to i tak jest progres, bo jako jedyny polityk zapytał, jak może pomóc i poprosił o więcej materiałów.
Ojejku, ojejku, to tak jakbym, wie pan, podjechał do McDonalda i był zachwycony, że poprosiłem o cheeseburgera, to dostałem cheeseburgera.
I dostałem.
Niesamowite, panie Frąckiewicz. Błagam.
Ale, ale i tak pana Frąckiewicza uwielbiam oglądać.
Tak, tak, ale no, no, no i, ale widzi pan, ten y, upadek, spadek y, autorytetu, no mam nadzieję, że był bezinteresowny, jak u tych z Konfederacji.
Odstresowuje strasznie.
No bo broniąc Banasia, niestety e, tracą autorytet.
To prawda.
W moich oczach już nie wiem, czy się da bardziej, ale... ale... Hmm.
Także ufo, ufam, że, że ma to jakiś cel, o którym się dowiemy niedługo, a, a był on bardziej propolski niż propisowski, bo to są dwa zupełnie rozbieżne interesy w mojej opinii.
No i takie się właśnie pojawiły artykuliki, też ciekawe, jak, jak u tego Frąckiewicza, jak u liderów. Banaś szykuje zemstę. Jeszcze przed świętami N I K ma opublikować raporty niewygodne dla PiS. Ja powtarzam, najlepszym szefem N I K u, jaki Pols- jakiego Polska miała od dziewięćdziesiątego roku, był Krzysztof Kwiatkowski. Ten najbardziej krytyczne raporty o stanie instytucji publicznych publikował. To, że mało kto powielał z mediów te raporty, służąc w ten sposób władzy jednej, drugiej i tak dalej, to już nie wina jest Kwiatkowskiego.
To już nie jego wina.
To już nie wina Kwiatkowskiego. I w pewnym momencie jest atak na Krzysztofa Kwiatkowskiego i, i tam rzeczywiście wierzę w absurdalność zarzutów, bo nic konkretnego. Kwiatkowski ustępuje przedwcześnie z funkcji i powołują Banasia. No chyba że najczyści z najczystszych w Polsce to tacy, którzy i tak mają wady.
To źle by świadczyło o naszym kraju i o nas samych, skoro my się nie zahaczyliśmy o tych najświętszych.
I o nas samych. No panie Banaś, no teraz pan szykuje, no, no dobrze, ja, ja mu wybaczę, ja mu odpuszczę i, i Grzegorza Brauna w jego arystokratyczną stopę pocałuję, w pierścień, co tam sobie życzy.
To, to trochę... Jeżeli faktycznie tak będzie,
On oczywiście, no nie, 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 no to mi się z Kajem będzie ko- kojarzyło. No, no wychłostać mnie pan nawet może. Eee, jak Banaś rzeczywiście coś ujawni. Bo ja nie wierzę, że Banaś coś ujawni. Nie ma takiej możliwości. To wszystko jest rozgrywka poważnych psychologów nie do odkodowania. Dlatego powinniśmy kierować się instynktem w tym momencie i yy, gdy śledzimy aferę z Banasiem, badać, jak nasz mózg to odbiera, bo najprawdopodobniej te efekty chcieli wywołać ci, którzy ten cały zamęt kontrolują i tym sterują. Po tym możemy poznać, to jest bardzo dobra technika, polecam, po tym możemy poznać, jak się nagle y, zaczynamy, zaczynamy coś mięknąć, bo, bo o kimś tam mowa, to znaczy, że ci, którzy informacje podają, to znaczy, że chcieli taki efekt nas wywołać.
to mówią, mają tak.
To dokładnie to oznacza. A to wszystko jest sztuczne i nieprawda.
Jest jeszcze jedna odważna teoria, taka mówiona pół żartem, pół serio, że z opóźnieniem, bo z opóźnieniem, ale zacznie się spełniać pańska teoria, że, że PiS jednak ma oddać władzę i jest to początek zatapiania tej partii.
Natomiast to tylko teoria, prawda?
No, ta teoria miała sens do momentu, tam kilka tygodni przed wyborami, gdzie rzeczywiście zaczęły się dziwne rzeczy dziać. Finansiści, którzy tam tym całym Majdanem sterują, uznali, że, uznali, że jednak PiS ma kontynuować. No, i od tego momentu, i od tego momentu już tak odważnie nie głosiłem tej teorii. Zresztą,
Także jestem w stanie to też odczytywać jakie, jako takie przymiarki, natomiast czas pokaże.
zresztą zwróćcie Państwo uwagę, znaczy teraz, teraz niestety, teraz nie możemy ulegać e, emocjom, bo y, gdybyśmy, no jak, jak można teraz odwołać władzę? No jak?
E, Rozpisać przedterminowe wybory.
Ja nie wiem, czy prezydent ma takie prawo, y, że może rozwiązać Sejm, kiedyś Wałęsa tak zrobił i rozpisać wybory, tak?
Najprędzej.
Ponowne. Nie sądzę, żeby, chociaż wie pan, posłowie PiSu dostaną rozkaz od Kaczyńskiego i sami będą głosowali za, odw- za odwołaniem siebie, to, to też tak może być, ale
Albo zatrzasną się w toalecie, inni zrobią to za nich.
e, tak, tak, oczywiście, e, ale, ale naprawdę nie na rękę by było w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, gdzie wokół Polski dziwne rzeczy się zaczynają dziać, jest bardzo niebezpiecznie, siedzimy na, na, na wulkanie, który ma za moment wybuchnąć. Gdybyśmy mieli wyjść na ulicę i w sposób siłowy, to był na to czas przed wyborami, był na to czas, żeby się zmobilizować. Ludziom się nawet nie chce wyjść z domu, żeby oddać głos. A, a, a na ulicę mają wyjść i narażać własne życie i z kijem gdzieś biegać, no to, no to to by było w ogóle, to by o nas świadczyło, gdybyśmy się dali podpuścić. To by o nas świadczyło.
Tak, to, to by nam dopiero porządek zaprowadzono w tej mini wojence domowej.
Tak. Byśmy, byśmy błagali o to, żeby wodę włączyli tam po miesiącu, nie? W zimę. Albo, albo ogrzewanie. To, to naprawdę fajna sprawa. Tylko przez wybory, jeżeli nie szanujemy momentu wyborów, no to potem trudno, to, to cierpmy. Ale do anarchii nie dajmy się namówić, bo to naprawdę zła droga. A głosów będzie bardzo dużo, bo są ludzie wynajęci, żeby nas podpuszczać. Albo głupi już ulegli tym namowom i powielają bzdury.
Ale takie podpuszczenie nie w tym programie.
Nie, nie w tym programie.
O to się Państwo nie martwcie.
Jesteśmy, jesteśmy orędownikami normalności, stąd ten dzisiejszy zbiór dziwnych, ale to nie wszystkie, to nie wszystkie przypadki przypadków, które udowadniają, że no, z tej Konfederacji to najmądrzejsi ludzie tam nie przeszli do, do parlamentu. Zgodnie z interesem Prawa i Sprawiedliwości zresztą. Panie Michale, bardzo panu dziękuję i państwu, szczególnie za wpłaty na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich.
No cóż. Dziękuję. Dziękujemy. Spokojnej nocy.
Do zobaczenia.